Dla mnie siłą tych zdjęć jest to i to przerażające jest dla mnie w tych zdjęciach, że to jest dokument. I tak należy traktować te zdjęcia. Natalie mieszkała bodajże 2 lata, już teraz nie pamiętam, w Japonii, 2 czy 3 lata w Japonii i fotografowała właśnie w tych, jak oni to tam nazywają, hotelach miłości. Dokumentowała to, co się tam dzieje. Jaki to jest świat widać na tych zdjęciach. Świat przygnębiający, świat brudny, gdzie kobieta jest no, chyba nawet mniej niż przedmiotem. Pełen brutalności. Też jakiś taki troszeczkę japoński rzeczywiście jest ten świat. Japończycy są specyficzni. Właśnie tutaj przed wernisażem też się zastanawialiśmy, czy w Europie to wygląda podobnie, czy nie. Ale właśnie no, dla mnie siłą tego jest to, że to jest, powtarzam, że to jest dokument. To nie jest odgrywane w studio. To jest wystawa, którą długo zastanawialiśmy się, czy w ogóle pokazać u nas w Bielsku. To jest wystawa, o którą polskie różne galerie biły się już parę lat temu. Ona miała być pokazywana między innymi w Łodzi na festiwalu i na ten festiwal nie dotarła, została gdzieś zatrzymana, że tak powiem, ocenzurowana i w tej Łodzi nie została pokazana. Więc tak naprawdę no, po raz kolejny jesteśmy tym miejscem, gdzie ta wystawa pokazywana jest po raz pierwszy w Polsce. Przyznam się Państwu szczerze, że wyrzuciłam z tej wystawy 5 takich zdjęć, które są naprawdę bardzo drastyczne. Wyrzuciłam je tylko dlatego, że galeria mieści się w Domu Kultury. I tak będzie tutaj no, informacja, że wystawa od lat 18. Mam nadzieję, że wreszcie nastąpi ten dzień, że będziemy mogli pokazywać zdjęcia w naszym nowym lokalu na rynku i wtedy będziemy na pewno pokazywać Państwu wszystko.